Siemanko, w kolejnym odcinku jest to odcinek informujący o konkursie, który robię wraz z Filipo TV. Polega on na tym, że wygrywacie kartę, taką kartę nagrywki, którą sam wymyśliłem. Chodzi w niej o to, że w karcie nagrywki chodzi o to, że wygrywacie, że możecie wziąć udział w 10 odcinkach na moim kanale albo na Filipo TV. Zasady będą w opisie, ale wam też zaraz wytłumaczę. Ale reszta konkursu. Konkurs właśnie nagrody to właśnie karta nagrywki i jeszcze mamy moderator na moim kanale i na Filipo TV, więc zaraz wytłumaczę wam zasady. Zasady to: pierwszą zasadą jest zasubskrybowanie mojego kanału i zasubskrybowanie kanału Filipo TV, które będzie w opisie. Kolejnymi zasadami są zaobserwowanie mnie na Instagramie, link będziecie mieli w opisie, zaobserwowanie Filipo TV i to będą wszystkie z obserwacją i tak dalej. Kolejną sprawą jest polubienie tego odcinka i napisaniu w komentarzu biorę udział i że macie wszystko macie zrobione, bo jeżeli nie będzie to sprawdzane, czy subskrybujecie, więc najlepiej będzie, żebyście mieli włączone subskrypcje na publiczne, bo będziemy sprawdzać, czy subskrybujecie, czy wszystko macie zrobione. Kolejną sprawą jest właśnie łapka w górę pod odcinkiem u Filipo TV, który będzie za niedługo się pojawi na jego kanale. Właśnie też o tym konkursie. I też będzie trzeba tam napisać biorę udział albo u mnie, albo u Filipo. Nie musicie robić ani tu, ani tu. Możecie tylko pod jednym odcinkiem. A ja już wam dziękuję za odcinek. Bierzcie się do roboty, szykujcie, wszystko róbcie, więc trzymajcie się, do zobaczenia. Ja już się będę żegnał. Do zobaczenia, cześć.